Dzień dobry. Witam Państwa. Niniejszy filmik powstał jako dowód autentyczności, oryginalności oferowanych przez nas produktów, czyli emiterów jonów ujemnych, takich jak medalion tarcza ochronna Anielskie Skrzydła Anioł, silny emiter między sześć a osiem tysięcy jonów ujemnych, plus przy okazji odpomiennik geopatyczny, plus inne mniejszej mocy emiterki przeznaczone głównie na telefony komórkowe, smartfony, ale nadają się też na laptopy, tablety, sprzęt R T V i tak dalej. Proszę Państwa, na rynku pełno jest chińskich podróbek tych przedmiotów, które wyglądają identycznie jak oryginały. Proszę jednak pamiętać, że to, co wygląda tak samo, niekoniecznie jest tym samym. Jak zatem odróżnić podróbki od oryginałów? Otóż jedynym sposobem jest doświadczalne sprawdzenie osiągów przy pomocy aparatury pomiarowej, takiej jak ten oto miernik jonów ujemnych. Dzięki temu udowodnimy, że oferowane przez nas przedmioty są oryginalne. Przy okazji informujemy i przestrzegamy, że na rynku są podobne oferty, za to z fałszywymi zdjęciami tego miernika, czy też innego. Wystawcy takich ofert nie mają własnego miernika, to też w swoich ofertach wstawiają cudze zdjęcia wzięte z internetu, często z fałszywymi pomiarami. Należy o tym pamiętać i nie pozwolić się oszukać. Przystępujemy teraz do badania autentyczności naszych produktów. Zaczynamy od tarczy ochronnej Anioł, Anielskie Skrzydła. Na początek mamy tutaj kartę autentyczności z indywidualnym numerem oraz certyfikatem najwyższej jakości. Mamy tutaj emiter, wyciągamy go z pudełka, włączamy miernik, przykładamy go do sensora. O, i przystępujemy do sprawdzenia autentyczności. Jak mówiłem, autentyczne, prawdziwe emitery mają wartość między sześć a osiem tysięcy jonów.
Proszę bardzo, mamy tutaj wartość sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt jeden, czyli mamy dowód, że jest to emiter autentyczny. Przy okazji każdy pomiar, ten czy innych emiterków, zapisujemy w instrukcji i wysyłamy całość do klienta. Przystępujemy teraz do badania innych emiterków przeznaczonych na telefony komórkowe, smartfony. Na przykład taki Made in Japan. Też jest dosyć silny, oczywiście autentyczny, bo ma wartość między dwa tysiące dwieście a dwa tysiące sześćset jonów ujemnych. Zaczyna, rozpoczynamy pomiar. Mam nadzieję, że to dobrze widać wszystko. Mamy, proszę bardzo, wynik dwa tysiące czterysta dwadzieścia sześć, czyli mamy dowód, że ten oto przedmiot jest autentyczny. Obecnie mamy innego typu naklejeczki na telefon, smartfon czy inne urządzenia, sprzedawane jako srebrne bądź złote, po sześć sztuk w pudełku. Proszę bardzo, tu mamy sześć srebrnych, to jest wyjęte z pudełka. I tu mamy sześć złotych. Proszę bardzo, srebrne i złote. One się mienią tak pod, pod kątem, pod światło, jak hologramy, także zmieniają troszkę kolory. Ok. Mają tutaj kartę autentyczności, aczkolwiek nie należy na tym polegać, bo fałszywki też mają takie karty autentyczności. Jak mówiłem, jedynym kryterium sprawdzenia jest użycie miernika. Bierzemy zatem srebrny na początek, przykładamy go do mierni-, do sensora i dokonujemy pomiaru. Oryginalne mają wartość między tysiąc siedemset a tysiąc dziewięćset jonów. Proszę bardzo, tysiąc osiemset dziesięć. Mamy dowód, że te mierniczki, te emiterki są autentyczne. Sprawdzamy teraz w kolorze żółtym, złotym. Przykładamy do sensorka podobnie i naciskamy start. tysiąc sześćset pięćdziesiąt, proszę bardzo, też jest autentyczne. Wspomniałem Państwu wcześniej, że pewne rzeczy wyglądają tak samo, a niekoniecznie muszą być tym samym. I ilustracją tej tezy są te dwa oto modele jeszcze innych naklejek na telefon, smartfon, tego właśnie typu. Są identyczne w każdym szczególe z wyglądu. Natomiast proszę sobie wyobrazić, że jeden z nich jest oryginalny, a drugi jest podróbką. Który jest który, to zaraz sprawdzimy. Bierzemy na początek ten.
Przykładamy do sensora, naciskamy start. Oryginalne mają wartość tak tysiąc sto, tysiąc, tysiąc średnio, tysiąc, tysiąc sto. Proszę bardzo, tysiąc sto czterdzieści sześć, czyli mamy dowód, że ten akurat egzemplarz jest autentyczny. Natomiast bierzemy teraz drugi, przykładamy do sensorka tak samo, naciskamy start i czekamy na wynik. No proszę bardzo, wartość zaledwie trzydzieści trzy, no to jest kolosalna różnica. Czyli mamy tutaj dowód, że ten oto egzemplarz jest fałszywy, jest podróbką, chociaż, jak Państwo widzą, wyglądają identycznie. To też właśnie przestrzegamy Państwa, żeby pamiętać o tym, że to, co wygląda tak samo, nie musi być tym samym. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.